Cześć, jestem Agata, witam Was w odcinku poświęconym utrzymaniu równowagi na deskorolce przez Wasze dzieci. W dzisiejszym odcinku jest z nami Marcin i Filip. Zaprezentują takie pierwsze podstawowe ćwiczenie, czyli dziecko stoi w prawidłowej pozycji na deskorolce, a druga osoba, instruktor, prowadzi go za ręce i w ten sposób dziecko uczy się utrzymywać równowagę. Gdy zauważymy, że nasze dziecko już utrzymuje się na deskorolce, zaczyna łapać równowagę, możemy spróbować skrętów, czyli po prostu dziecko musi przenosić ciężar ciała z pięt na palce i wtedy skręcamy w ten sposób. Dzięki, dzisiaj to by było na tyle. Jak widzicie, nie musicie tego ćwiczenia wykonywać w skateparku, wystarczy Wam dowolna równa powierzchnia, na przykład przed domem czy na boisku szkolnym. Niekoniecznie powinien być to orlik, gdyż na trawie jest to trudne. Dzięki.